W której w tej chwili się znajdujemy, oraz przestrzeń nad nami były jedno. Były wielką dwupoziomową kaplicą, której ołtarz znajdował się w miejscu dzisiejszego balkonu. Ołtarz ustawiony w absydzie, czyli takim półokrągłym wysunięciu muru. Kaplica, tak jak powiedziałem, niezwykle dekoracyjna. Zniszczona, zdemontowana, w jej miejscu powstaje zupełnie inna architektura. Architektura monumentalna, surowa i zimna. Ta, którą najbardziej lubili naziści i którą stosowali w swoich oficjalnych budowlach. Gabinet ma około 130 metrów kwadratowych. Gabinet berliński Hitlera miał około. Wiadomo, że cały ten kompleks w nowej kancelarii Rzeszy w Berlinie nie istnieje. W tej chwili to pomieszczenie uznawane jest za jedyny istniejący gabinet przeznaczony dla Hitlera. Jego samego tutaj w zamku nigdy nie było. Te pomieszczenia od końca 1943 roku stały puste. One były w pełni wyposażone w meble i przeróżne sprzęty. Plan był taki, żeby Hitler przyjechał do zamku po wielkim zwycięstwie i stąd w miejscu dawnego ołtarza kaplicy Wilhelma objawił się, czy przyjął defiladę. Gabinet, tak jak wspomniałem, niewykorzystywany w czasie wojny, był używany po wojnie. Od 1948 roku był gabinetem prezydentów miasta. Dziś ta sala służy Centrum Kultury, jest salą do spotkań, bankietów, koncertów, kameralnych przedstawień. Proszę Państwa, nad kominkiem znajduje się portret marszałka Józefa Piłsudskiego. Portret, który powstał w 1928 roku specjalnie dla zamku w Poznaniu. Zastąpił on dawny tron cesarski znajdujący się w sali tronowej w innej części zamku. Nowa władza, polska władza też chciała zaznaczyć w tym momencie swoją obecność w tym symbolicznym bardzo obiekcie. Tron wyjeżdża, tron cesarza wyjeżdża do Gniezna, gdzie ma służyć jako tron biskupów tej najważniejszej z polskich katedr. Tak jak wspomniałem, jego zastępuje portret Piłsudskiego, który ma być symbolicznie obecny w tym zamku. Po śmierci Piłsudskiego z kolei portret zostaje zastąpiony głową, rzeźbą przedstawiającą głowę marszałka i tak jest do 1930, do września 1939 roku. Ta architektura jest na tle innych pomieszczeń zamku wykreowanych w czasie wojny architekturą wyjątkową, bo tylko tutaj mamy do czynienia jakby niemal z całością architektury marmurowej. Myślę tutaj o posadzce, o ścianach. Inne pomieszczenia w zamku zostały stworzone zupełnie w innym stylu. Myślę o tych wojennych. Jest to drewno, są to boazerie, ale o tym powiemy w innym miejscu. Proszę Państwa, jeszcze wyjaśnię legendę z balkonem. Przez długi, długi czas uważaliśmy, że nie było tutaj ogrzewania w posadzce. Okazało się jednak, że było, że zostało zdemontowane w latach 80. i rzeczywiście, no jak wiele innych kuriozalnych tutaj zupełnie działań, stworzono także ogrzewanie, które miało zapewnić ciepło osobie stojącej właśnie na tym wysunięciu, na tym balkonie. Proszę Państwa, nie polecam wychodzenia większej ilości niż 10 osób jednocześnie. Teraz kilka spraw technicznych. Będziemy kierować się w stronę korytarza cesarskiego. Będziemy mijać również korytarz zachodni, w którym od pewnego czasu funkcjonuje Galeria Fotografii PF, która użyczyła nam na wakacje swoją przestrzeń na takie niewielkie muzeum zamkowe, muzeum, gdzie prezentowane są różne pamiątki z historii zamku. W tej przestrzeni, która czynna jest dzisiaj do 19, wszyscy tam nie wejdziemy, po prostu przejdziemy obok. Nie tylko polecam po naszym zwiedzaniu czy po filmie zobaczenie tej wystawy, bo to jest ostatni dzień jej funkcjonowania, ale także istnieje możliwość zakupienia tam zamkowych pocztówek, katalogu z zabytkowymi zamkowymi pocztówkami oraz wreszcie wydanego folderu historycznego mówiącego o dziejach tego budynku i stanowiącego przewodnik po dawnym Zamku Cesarskim w Poznaniu. Także ja serdecznie Państwa zapraszam do tego miejsca po naszym spotkaniu. My będziemy obok niego teraz przechodzić. Zapraszam dalej.